Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem kolejnym. Wiem, bardzo długo go nie było. Z jednego dnia szkolnego. Mam nadzieję, że będzie to jeden dzień, a nie będzie tak, że nagram za mało materiałów i jutro będę dogrywała, czy pojutrze nawet, albo w poniedziałek, bo tak, mamy piątek i w sumie ja mam na 10:30, mamy 9:00, więc mam jeszcze trochę czasu i tak naprawdę ja już jestem gotowa, już mogłabym wychodzić, ale wykorzystamy ten czas i się trochę pouczę angielskiego i przeczytam sobie temat z historii i to moja cała super nauka. W sumie mogę Wam coś opowiedzieć o klasie siódmej, ponieważ tak naprawdę od vlogu z rozpoczęcia roku szkolnego. Poczekajcie, Fistalka się dobija do moich drzwi. Fistusia, czy Skicuś? Fistusia, chodź! Tak, psinka, chodź, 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 chodź. No, dobrze. Nawet się popatrzyło z kamery, jaka słodziutka. Wypowiem Ci coś o klasie siódmej, bo jest ona dziwna, inna. W sensie, że niby jest to samo, a jednak zupełnie inaczej jest, bo no niby ci sami nauczyciele i w ogóle no tam doszły jakieś przedmioty, ale oni jakby no... Fistalka, co ty robisz? Oni już więcej wymagają i są bardziej tacy... No, że widać, że jest taka już bardziej restrykcja, nie wiem jak to nazwać, ale rzeczywiście, no plus ten plan lekcji, tu się prezentuje tak, gdzieś tu jest, to no on pozostawia wiele do życzenia. Jak w szóstej klasie najdłużej mieliśmy od 8 do 14, to teraz od 8 do 14 to my nie mamy, mamy od 8 do 15, od 7 do 14, od 7 do 15, więc jakby nie ma tu fajnych, więc jest trudniej. I nie wiadomo ile razy już usłyszałam słowo egzamin ósmoklasisty. Ja w ogóle w przyszłym tygodniu zrobię licznik, ile razy zostało powiedziane słowo egzamin ósmoklasisty, to wam się przyda, to zostanie z wami aż do matury. Ja nie myślę jeszcze o sprawdzianie we wrześniu, a co dopiero o maturze. Więc zostawmy to, dobra? Zostawmy to. Już zostawmy to.
Idę już do szkoły. Mam jeszcze 15 minut, ale nie chce mi się już siedzieć w domu, tak szczerze. Więc pójdę wcześniej. Sobie posiedzę w kąciku i będzie fajnie. Ogólnie jest tak mega nieprzyjemnie, tak zimno. W sensie mi się to podoba akurat ta pogoda, nie lubię, jak jest gorąco, ale no mogłoby być trochę cieplej, chociaż no nie no, co ja narzekam, jest mega fajnie. Tak, trzymam w ręce szczotkę, ponieważ nie, jakby zapomniałam ją włożyć do tego plecaka, więc trzymam ją po prostu i włożę już w szkole.
Ogólnie nagrywam ci to wideo, żebyś pamiętała, że wideo.
<laughs> Co ona robi?
Hej!
Tak.
Jesteśmy teraz na boisku, a ja w sumie byłam waszym psychiatrą, bo rozdawałam ibuprom.
Ona jest fajna.
Szkołę.
Mhm, ona jest niegrzeczna. Nie lubimy jej. Nie lubimy jej, okej? Jakby... <clears throat> I jakby nie było, nie jesteśmy tu we dwie, bo jakbyśmy były we dwie, to byśmy pewnie już umarły.
Julka jest.
Jest, ale ona się nie pokaże, bo się wstydzi.
Wstydzioszek.
Nie, jest wielka szansa, że się zabijemy, ponieważ poszła trzecia i zostałyśmy we dwie. Nie widać palca?
Nie, co to w ogóle?
A sponsorem tego odcinka są babeczki Juleczki. Polecam jej ciastka. Dostałam dwa ciastka, a muszę się nagrać 10-sekundową współpracę, więc polecam bardzo serdecznie jej usługę.
Masz 20 sekund.
Oceniam ją na 10 na 10, ponieważ <clears throat> palec, jakby co, to po prostu ona, jej się nudzi, ona jest atencjuszką i musi być cały czas. Później będę miała brudne, już więcej nie nagramy, geniuszu.
Próbuję zagarnąć trochę twojego fejmu. Przynajmniej był palec.
Tak, polecamy i tyle.
Pa.
Dziękuję.
Atencjusz. Jestem atencjusz.
Jesteś atencjusz.
I w ogóle...
Koronuję cię na atencjusza.
Dziękuję. Szóstka. Ona jest bogata. Możecie okradać.
Przy okazji możecie wpaść też na mojego Pinteresta i TikToka. Zapraszam!
Jestem już w domu. Mam nadzieję, że te materiały, które nagrałam z Emilką, będą nadawały się do dodania, bo jak nie, to lekki przypał. Ale dobra, ja sobie teraz odpoczywam, bo w sumie się trochę zmęczyłam, naprawdę. Jakby przebywanie z nimi jest męczące. Tyle powiem, więc tak.
Historia Nowego Jorku jest dla niej pełna niezwykłych postaci. Chciał zrobić z nas miasto robotnicze. W 1944 roku więc z taką nieprzyjazną aurą musieli zmierzać się podążający do nas goście, uczestnicy Sejmu.
No i cóż. Ciu, skiciu, skiciu, nie szczekaj. No i cóż, mamy niedzielę. No i ja już będę zakończała tego vloga. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Wpadajcie na te moje social media, o których wcześniej już mówiłam. No i cóż, do następnego odcinka. Bye!